Części terenu na skraju mapy jest kopalnia. W niej co jakiś czas będzie pojawiała się sztabka złota. Będzie ork ją wydawał ze skrzynki.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Ostatnio odbyła się Tomaszkolandia i jak łatwo się domyślić, jako że jest to nasza impreza, to nie za bardzo mieliśmy możliwość nagrywać całą rozgrywkę, bo po prostu cały czas byliśmy w terenie i zajmowaliśmy się innymi rzeczami niż sama rozgrywka, bo pilnowaliśmy porządku, organizowaliśmy wszystko, rozgrywkę i tak dalej. I powiem wam szczerze, nawet wstępnie nie planowałem w ogóle umieszczać nagrań z tej rozgrywki, ale pytań było na tyle dużo, że z tego materiału, który udało nam się zebrać, postanowiłem coś tam skleić. Oczywiście od razu ostrzegam, materiał jest jaki jest, żadna to rewelacja, z góry za to przepraszam, ale w myśl tego, co powiedział mi jeden z uczestników, lepszy taki niż żaden. Na początku oczywiście chronowanie, spisywanie uczestników, robienie list i tak dalej.
Trochę niżej kolbę, delikatnie. O, dobra. Nie podało. Podało, dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Za 3 minuty odprawa, jakby ktoś nie słyszał.
Dzień dobry. <laughs> Nie no, w lesie tak wiesz, niekoniecznie, nie?
Nie słyszałem.
A później oficjalne rozpoczęcie z przypomnieniem zasad i ogólnie scenariusza rozgrywki.
Miało być kazanie z ambony, to będzie. Proszę wszystkich, żeby się ustawili za znaczkami ze swoimi teamami. Osoby, które nie mają przydzielonych drużyn, ustawić się na środku na przejściu.
Byłoby miło, jakbyście się ustawili na przykład czwórkami czy coś takiego, bo będziemy musieli was policzyć i dołączyć ludzi bez domu. Panowie, ponawiam prośbę, ustawcie się tak, żeby było was w miarę łatwo policzyć. Jakieś czwórki, coś takiego. Nie ukrywam, że trochę martwią mnie te luki w niektórych teamach. Wszystkie teamy były policzone na około 12-13 osób w górę. A to faktycznie... No panowie, tam czekamy na was z tego parkingu. Dobra, ja zaczynam odprawę, Vim będzie liczył. Bo to trochę potrwa, jak widzę, bo nie umiemy używać zegarka, jak widzę. Podstawowa rzecz, przypomnienie scenariusza. W terenie są przede wszystkim 4 liczniki. Na mapach są oznaczone punktami R. To będą 4 te nasze liczniki elektroniczne. Naciskacie klawisz odpowiedni do twojej strony. Dalej. Kopalnia. Na północnej części terenu, na skraju mapy jest kopalnia. W niej co jakiś czas będzie pojawiała się sztabka złota. Będzie ork ją wydawał ze skrzynki. Jeżeli nie ma tej sztabki złota, to nic nie zabieracie. Na samym środku mapy są skrzyneczki, punkt oznaczony S. Tylko tak, one nie leżą bezpośrednio w punkcie, tylko są rozstawione lekko w terenie, niedaleko. Góra 50 metrów od punktu, a obstawiam, że dużo bliżej. One są przypięte kłódkami. Aby uzyskać dostęp do kłódki, czyli zdobyć kod, trzeba będzie znaleźć odpowiedniego orga o odpowiednim czasie. Takie informacje otrzymają dowódcy w kopertach. W terenie będzie w sumie 5 organizatorów, sędziów chodziło cały czas po terenie, więc w razie czego tam się zgłosi. Ja jako sędzia będę tutaj, w razie też można do mnie przyjść, ale wiadomo, jestem dość daleko. Ja tutaj mam w razie czego pomóc, jak się komuś spierniczy replika, to postaram się pomóc tutaj na miejscu, ogarnąć temat. Kulki bio obowiązują, tak? I to jest wymóg nadleśnictwa i naprawdę ja błagam, stosujmy się do tego, tak? To nie jest nasz wymysł, tak ma po prostu być. Kolejna rzecz, nie śmiecimy. W każdym punkcie na mapie są worki na śmieci. Naprawdę, jeżeli wniosłeś coś, powiedzmy butelkę z napojem, to jak wnosiłeś, była cięższa niż jak ją wynosisz, więc odnieść ją do respa, do śmietnika nie będzie problemem. Proszę was o to. Jeżeli też wracasz na przykład do punktu, idziesz do respa i widzisz, że coś leży, to jak cię to bardzo nie boli, podnieś i odnieś do śmietnika. Będziemy naprawdę zobowiązani.
Co tu trzeba ustawić?
Tak, po włączeniu, jak macie CTF, akceptujesz.
Aha.
Wybierasz, żeby było in, in, out, out. Akceptujesz.
Czyli jest ok.
Koniec.
Ulat in? Nie, o tak. In, in, out, out.
I akceptujesz i start. I oni już będą startować.
Dlatego mówię, że my dzisiaj mamy zaszczytną rolę zginąć.
Kurwa, tak coś czułem, że jakość dowództwa będzie słaba dzisiaj.
<laughs> Nie przewiduję nic. O, nie, właśnie przyszedłem po.
Chciałbyś?
No chciałbym, Maciu, ale będziesz musiał mi wydać, bo nie mam żadnych w ogóle.
A to płacisz mi wino.
Nic nie biorę.
Ale możesz dać, tylko ja to przepukam całe.
A gdzie jest Vim? Gdzie jest Vim? Tu jest Vim. Ja nie płacę? O tu, no to dawaj.
Na respie.
Wiesz, jak nie zginiesz ani razu, to może być sytuacja taka, że do sztabu nawet nie dojdziesz, bo nie będziesz miał po co, nie?
A resp jest tylko jeden na stronę, tak?
Tak, jest jeden na stronę. Ale teren jest malutki, podobno 500 metrów.
Ej, ja czerwonych też mogę poprowadzić, tylko około 30 osób jest tylko ostatecznie.
Ja odprowadziłem drużynę niebieskich na respa, natomiast czerwonych odprowadził saiko, jednocześnie będąc ich dowódcą, ale że mieli blisko, więc nie było z tym problemu.
Ale dzisiaj jesteśmy daltonistami.
To jest w flaku czerwony.
Bo tam was tylko trzech było. Powinno być sześciu. Tak, słuchaj. Tango, wy mieliście który punkt? Który punkt mieliście? Dobra, to i na to zmieniamy wam zadanie od razu, bo mam inne, zupełnie.
Rozgrywka się zaczęła, ja niestety musiałem wrócić na off-game, żeby zająć się sprzątaniem i przygotowaniem części finałowej imprezy, czyli powiedzmy integracji. Natomiast w terenie z kamerami został Nunek, który siedział w okolicach kopalni, oraz saiko, który dowodził czerwonymi, czy tam
Stab do delty, stab do delty.
To zgłoś.
kanarkowo-czerwonymi.
O, w końcu chłopaki, podajcie swoją lokalizację, gdzie jesteście. Powtórz, powtórz, nieczytelna.
R2. Próbujemy podejść, ale jest zajęty.
Przyjął R2.
Sztab do papy, sztab do papy, odbiór.
Tu papa, tu papa, jestem na R2.
Bardzo dobrze. Przypominam, jesteście zespołem lotnym, kręcicie się między R1 i R2, to są punkty, których trzymamy. Tam, gdzie jest spina, tam flankujecie albo obchodzicie od tyłu, nie pchajcie się naprzód.
Tak jest, zrozumiałem.
Tak, kontakty mają, więc tam... Tak, tak.
Saiko, zgłoś.
Tu sztab, słucham cię.
Słyszałeś ostatni, że wezmę po prostu kilka osób, bo ciężko jest do Przemasa się dostać i udamy się z tą misją, co nam wyznaczyłeś.
Tak. Ta misja jest priorytetem, wykonuj misję.
Dobra, reszta będzie dołączała, będzie próbowała dołączyć do Przemasa, ja wezmę kilka osób i idziemy tam.
Tak. Spróbujcie go wywołać na waszej wewnętrznej. Potrzebuję kontaktu z dowódcą sztabu. Z dowódcą Alfy, przepraszam.
On teoretycznie słyszy i coś naprawia radio i Aikmana albo przez syna możesz się chyba kontaktować, chyba mają ustawione.
Sztabkę radziłbym zanieść do tego, bo jak zginiesz, to tracisz. No do dowódcy. Nie. Ja nie. Ja tu jestem od kopania złota, taki krasnolud zwyczajny.
Mamy agenta ONZ, powtarzam, mamy agenta ONZ. Jest on teraz w bezpiecznej lokalizacji, ale musi być przetransportowany do Eski. Będzie szedł bezpieczną drogą. Nie strzelajcie z Eski w stronę naszego respa. Tam będzie szedł agent ONZ.
Przyjął, przekażę.
Sztab tu hotel, sztab tu hotel. Podaj kod.
Rok zakończenia II wojny światowej, 1945.
Jeżeli ktoś może, to niech wspiera punkt S. Są podane kody do kłódki numer 5.
Na razie tam nie ma nic do wydobycia. Jak będzie, to będzie leżało na wierzchu.
Chłopaki, idziecie na R1, tam są nasi i przepychacie się dalej do R2, żeby te dwa punkty mieć cały czas. W kopalni już nic nie ma, w skrzynkach już nic nie ma.
Tak wiem, samej rozgrywki było mało, ale cóż, nic na to nie poradzę. Kiedy jednak rozgrywka się zakończyła, to wszyscy ruszyli do off-game'u, gdzie były przygotowane kiełbaski i ogólnie można było usiąść, pogadać, powspominać i rozluźnić się trochę po tym stresującym strzelaniu.
Trzymamy te dwa liczniki. Tylko resp nie był w punkcie resp, on był gdzieś mocniej na lewo.
Powojenne spotkanie dowódców stron.
Fajna rozgrywka. Było fajnie, zajebiście. No kurka, na RC to żeście, na R2 to żeście nam tam sporo strat dali.
I na koniec jeszcze poczęstunek, bo jak ktoś miał ochotę, był głodny, zmęczony, to oczywiście mógł zjeść cieplutką kiełbaskę z ognistego grilla. Serdecznie zapraszaliśmy. A i jak ktoś miał ochotę, to jako że to była strzelnica, to i z palnej można było sobie postrzelać.
Już nie więcej w tym było. 14? Kurde, to jest akcja. To druga replika się rozleciała. Mam nadzieję, że mi się coś nagrało, bo akurat ja tylko akcję nie nagrywałem. O nie, o nie. Nara.
Jako że nie wszystko dało się na filmach pokazać, to jeszcze wrzucam tutaj pokaz slajdów ze zdjęć robionych przez Szymona. Oczywiście link do całej galerii z imprezy będzie na dole w opisie. Serdecznie zapraszam.
I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.